Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Szybki Banan. Witam was serdecznie na Anihilator Questie na MineServer na trybie RPG. Ja znajduję się tutaj już przy questie. Gracze nie wiedzą, że jestem na serwerze, jestem na Vanishu, jestem niewidzialny, a jak widzicie, tam już jest cały team, już są już 4 osoby. Oni chcą rozpocząć Anihilator Questa. Przed chwilą była tutaj jedna drużyna, nie dała rady, <laughs> było mega śmiechu. Bo gościu, który przeżył w połowie parkura, jak już dochodził tutaj, wskakiwał do lawy, wracał z powrotem i chciał po raz kolejny przejść tego parkura i doskoczyć tutaj. Zamiast wejść po tej kładce i wskoczyć sobie do góry, nie, ten chciał być mistrzem, aż mu się potki skoczyły <laughs> i zginął. Nie wiem, jak tego dokonał, reszta drużyny nie dała rady. Nagrywałem to, niestety zapomniałem całkowicie o głosie, nie włączyłem Audacity i nagrywania w Audacity, niestety głos się nagrał, dlatego postanowiłem nagrać to jeszcze raz. Dajcie też znać, czy będziecie chcieli taką serię właśnie odcinków z graczami w roli głównej. Tak więc zaczęli walkę. Kto tam was startował? Wystartował Kamil. Właśnie on przed chwilą, szczerze mówiąc, robił tego questa. Prócz niego jest polski Ziom 7, Mistrz Ostrze i Hubson. Nie ma tego gościa, który zginął, on to się nazywał Mi... Zaraz wam powiem szybko. Tak, to jest ten właśnie, co pisze ten Marcinek 899. Był mistrzem, był mistrzem naprawdę. Dobra, sprawdźmy, jaki sprzęt ma przy sobie Kamil. Czy da radę wykonać tego questa. Ma dość sporo potek. O, jeszcze więcej ma demonicznych rubinów. Jest to naprawdę przygotowany dobrze zawodnik. Ponad 2, ponad 3, ponad 5 staków. Ponad 5 staków strzał, tak więc jest naprawdę przygotowany. I jest tu już niedługo, a już zabrał 1/4 życia władcy demonów, więc myślę, że pójdzie to z górki. Zobaczmy, jak przygotowała się reszta zawodników. Mamy tam polski ziom, Infsi, polski. Zobaczmy, jak on jest przygotowany. Ma naprawdę sporo miksturek, więc myślę, że z tym sprzętem da radę. Strzały też ma, więc widać, że jest też przygotowany w razie gdyby na przykład Kamil miał paść, to wtedy on się zajmie tym. On powinien podołać temu wyzwaniu. Sprawdźmy kolejnego gracza. Mistrz Ostrze, miecz ostrze chyba, tak? Infsi, miecz ostrze, tak jest. Również jest przygotowany, niezwykle przygotowany, powinien bez problemu dać radę. Demoniczną esencję też ma na pełną wypełnioną. Hubson na końcu jest, sprawdźmy jeszcze Hubsona. Infsi, Hubson. Tak, ma sporo potek i w sumie na razie nie dostaje żadnych obrażeń, tak więc Zobaczmy, jak to się skończy. Generalnie ten quest kiedyś był bardzo trudny i w tym miejscu nie było tych kładek, które pozwalały nam tutaj wskoczyć, pyk, pyk i do środka. Teraz jest to znacznie trudniejsze, ponieważ wiadomo, ja jeszcze rozważam utrudnienie tego questa, bo on już finalnie zrobił się naprawdę lightowy i powiedzmy przejście go nie jest już tak trudne, jak było kiedyś. Teraz jest dużo wysokopoziomowych postaci i generalnie oni zazwyczaj się, ci słabsi gracze biorą się po prostu jako taki towarzysz, który tylko będzie z tyłu skakał i liczył, że nie dostanie za wiele obrażeń, a później sobie dopłynie przez tą lawę do końca. Dlatego pytanie do Was. I odpowiedzcie mi szczerze, bo odcinek odcinkiem, ale dajcie znać, czy może nie zmienić tego questa i go lekko utrudnić, czyli zlikwidować te dwa bloki, które tak naprawdę ułatwiają zadanie całkowicie i po zabitym bossie po prostu trzeba przejść tego parkura perfekcyjnie. Ten parkour nie jest trudny, zobaczcie, on tu jest banalnie prosty, to jest kilka skoków. <laughs> I się wyłożyłem na tych kilku skokach, tak? Kilka skoków, wiadomo, strzały to jest jedyne jakby niebezpieczeństwo, które wam grozi, strzały z boku. Jeśli was jest czterech, to większość z was bez problemu przebiegnie. Jeśli jest jedna osoba, to jest niezwykle trudno. Więc no, to jest kwestia jakby farta. Też powiedzmy osoba, która jest jakby strzelniczym, czyli jest na przodzie, miałaby najłatwiej, bo wtedy jak ona biegnie pierwsza, to raczej szkielety się będą koncentrować na pozostałej części graczy. Myślę, że taka forma anihilatora byłaby jeszcze ciekawsza, kiedy na przykład wtedy 3 z 4 osób by były w stanie przejść questa, a ta jedna by miała na przykład duże problemy, trudności. Nie wiem, myślę, że coś takiego wprowadzenie byłoby bardzo ciekawe i wyrównałoby troszeczkę szanse. Sprawiłoby też, że te zwoje, które zdobywacie z tego questa, byłyby cenniejsze, bo teraz jeśli ktoś naprawdę sobie radzi na tym questie i chce sprzedać ten zwój, to on powoli zacznie się robić bezwartościowy z uwagi na to, że tak wielu was tutaj jest. O, i przeszli już questa, dali radę, no i proszę, Kamil już biegnie, o, wpadł do lawy, tak? I płynie, i płynie, na pewniaka ten też płynie, każdy wskakuje do lawy i po prostu płynie. O, polski ziom zdecydował się wrócić, nie wiem dlaczego, mógł już w sumie płynąć. Hubson jeszcze tam walczy. O, widzicie? I tutaj jest po prostu kwestia parkura. Zobaczcie, Hubson zrobił to perfekcyjnie, przeszedł sobie całego parkura i właśnie w taki sposób powinno... Ojej, polski ziom jednak stwierdził, że będzie płynął do końca. Dajesz, ziomuś, dajesz, płyniesz na kraula, na żabkę. Wszystkie dowolne style. Jeszcze kawałek. I jak tam ci w ogóle idzie z potkami? Polski ziom. Ty pamiętaj o tym, że jak pijesz, to płyniesz wolniej podczas picia. Jak widać, tam jeszcze sojusznicy czekają. O, w sumie czym oni mają problem, żeby wskoczyć tu? Nie wydaje mi się, to jest banalnie proste. Kamil czeka, wskakuje do lawy, chyba mu zimno było w stopy. No nie wiem, jednak wyszedł, chyba sobie je nagrzał. Próbuje przygotować się do skoku. Perfekcyjny skok, znowu na główkę do lawy. Polski ziom podbija do niego. Co się stanie w tym momencie? Co się stanie? Czyżby...
Czyżby ci gracze <laughs> nie potrafili skakać? Nie wiem, <laughs> co za wybitne skoki. Zaprezentuję wam, że to nie jest naprawdę takie trudne. Stajemy sobie na bloczku, pyk i jesteśmy na górze. No ale cóż, panowie walczą, tak, dał radę, ten, nie wiem, niewiarygodny zawodnik. Tutaj na anihilacji te rzeczy, które tutaj się dzieją, są niebywałe. Co jeden odcinek, co jedna grupa przechodzi tutaj, to jest jakaś beka po prostu z tego odcinka, bo ktoś niezwykły po prostu się pojawia i jego wyczyny są niemożliwe. Dajcie znać, co o tym sądzicie, żeby troszeczkę utrudnić na przykład ten anihilator, żeby sprawić, że tutaj gdzieś będzie kładka jakaś dodatkowa, czy na przykład jej nie będzie. Czyli generalnie to myślę, że takie odcinki byłyby bardzo, bardziej ciekawe, zwoje byłyby bardziej wartościowe, a wiadomo, teraz sobie już tam kończy jedna ekipa anihilator, już sobie wybierają generalnie nagrodę, jaką byście chcieli i spodziewam się, że zaraz się tu pojawi druga ekipa, tak? Nie, jeszcze drugiej ekipy nie ma. Ale prawdopodobnie za chwilę znowu się pojawi, bo szczerze mówiąc ja tutaj jestem od 20 minut, patrzyłem, jak sobie gracze wykonują te questy i było to naprawdę zabawne, niektórzy dawali radę, niektórzy nie. Jednakże ten etap tutaj jest naprawdę bardzo prosty. Generalnie jeśli osoba strzelająca jest ogarnięta, a reszta ma potki, to ten quest jest banalnie prosty. Myślę, że tutaj to wyzwanie parkurowe byłoby jak najbardziej wskazane. Zobaczcie, to przeskoczenie tego jest naprawdę proste. Zobaczcie, ja to przeskoczyłem w 3 sekundy. Jak będziecie tak dobrze skakać jak ja teraz, to strzały was nie dosięgną. Oczywiście jak będziecie sobie po jednym bloczku, nie wiem, robili takie coś na shifcie, że podchodzicie tutaj, pyk, to może wam nie wypalić i dostaniecie strzały po prostu od szkieleta, ale w innym przypadku, ja sobie wyłączę game moda. Już mnie atakują? Tak, już mnie atakują. No to i patrzcie, biegniemy. Szczerze mówiąc i tak to zrobiłem bardzo wolno, ale dałem radę. I no, praktycznie dałem radę. I nie, akurat w tym przypadku musiałbym zaczynać od nowa z uwagi na to, żeby tej kładki nie było. Dlatego dajcie znać, czy to nie jest dobrym rozwiązaniem czasem, bo szczerze mówiąc potki nie są drogie, potki nie są nawet jakąś taką stratą. Potki możecie zyskać za zwykłe klejnoty na warp portale. Tutaj po prostu. I potki są naprawdę tanie, nie musicie ich u alchemika kupywać, bo tam są drogie. Ja kiedyś, wiadomo, podczas odcinka nagrałem to, jak kupiwałem tam, ale to było wszystko wiadomo, żeby był ciekawy odcinek, ładnie wyglądał. A tutaj zobaczcie, tutaj dajecie 5 nadkruszonych diaksów i macie jedną potkę. No dobra, dajcie 20, macie 5 potek i to jest naprawdę tania, tania oferta. Tu samo na przykład z emeraldami czy z rubinami. I to są fajne potki leczenia 2, czyli już naprawdę takie zacne. Tu macie żarcie, ale to nie ma znaczenia. Wiadomo, te klejnoty zdobywacie bardzo szybko. Wystarczy, że nieważne jakie macie level, idziecie na zerowe ekspowisko, zabijacie trochę zombie i tych klejnotów macie pełno. Więc myślę, że taka zmiana byłaby dosyć ciekawa, ale dajcie znać, co w komentarzach sądzicie. Czy chcielibyście, aby faktycznie tych dwóch kładek nie było i utrudnilibyśmy tego questa, przez co te zwoje by zyskały na wartości. Osoby, które tutaj radzą sobie bez problemu na tym questie, też byłyby w stanie za lepsze ceny sprzedać te zwoje. No bo teraz jak się wpisze po prostu, nie wiem, oferty, i wpisze się, da się szukaj i da się zwój, no to zobaczcie, tych zwoi jest pełno i nie wiem, znajdźmy jakiś zwój naprawy. O, mamy zwój, nie, nie naprawy, samo naprawy to by musiał być zwój. Akurat nie ma żadnego? Może to się zwój nie nazywa do końca. Warp, sklep. Jeszcze to szybko sprawdzę, bo aż mi się chce, nie chcę wierzyć, że na czacie, na handlu nikogo nie ma. To jest niemożliwe. Zwój aury trucizny. Dobra, wpiszemy samo naprawa w sumie, tak? Ok, czyli oferty, szukaj, samo naprawa. Kurczę, akurat żadnych zwoi nie ma. Nie wiem, czy to tak fajnie schodziło, czy akurat wszystkie zniknęły. Tak czy inaczej te zwoje na pewno zyskałyby na cenie, jeśli by było ich po prostu mniej na sprzedaży, na ofertach. Tak więc utrudnienie tego questa, no myślę, żeby sprawiło, że każdy by na tym zyskał, a też nie byłyby te przedmioty z questa takie mało wartościowe. Oczywiście wolę was spytać, żeby nie było, że za mocno wam utrudniam, jeśli wiecie, że nie dacie sobie rady z tym parkurem. No to zostawimy to w taki sposób, jak teraz jest. Dajcie też znać, czy chcecie zobaczyć więcej takich odcinków, gdzie gracze coś ekspią, czy robią jakiegoś questa, a ja jestem jako, powiedzmy, osoba trzecia, która patrzy z góry, jak ktoś sobie radzi, czy to w formie tego questa, czy w formie jakiegoś innego, gdzie na przykład ktoś będzie miał zamiar z kimś walczyć. Dajcie znać w komentarzach, czy jednak wolicie odcinki z mojej perspektywy, czy może czasem nagrywać takie z innej. I kolejna druga ważna rzecz, już to tytułem końca jest, to będzie krótki odcinek w sumie. Planuję nową serię na moim kanale. Ona też będzie dotyczyła trybu RPG. Być może kiedyś jakichś innych trybów również, ale na razie stricte RPG. Odnośnie takiego czegoś, że będę was trollował troszeczkę, tak? Że podejdę do was, nie wiem, pojawi się u was jakiś dziwny potwór, czy na przykład, nie wiem, zamieni wam się różdżka na jakąś inną, czy jakiś przedmiot, czy będę jakieś bloki zmieniał, czy jakąś dziurę gdzieś tam stworzę. Różne formy trollowania, sami zobaczycie. Jeśli wy się zorientujecie, że jesteście trollowani, to już jest taka informacja do was, pamiętajcie o tym, to po prostu skaczcie i uderzajcie mieczem w powietrze. Wtedy będę wiedział, że wy wiecie. Jeśli mnie poinformujecie w taki sposób, to oczywiście dostaniecie ode mnie jakąś nagrodę upominkową i czy to będzie jakiś na przykład, nie wiem, zwój ze moim zdjęciem, taki, który można gdzieś w grze kupić normalnie za diamenty. Będziecie mieli za darmo i myślę, że to będzie w takiej jakiejś nietypowej formie, tak żeby każdy wiedział, że jednak ktoś był strollowany. Taka po prostu pamiątka dla was, że no uczestniczyliście w takim odcinku. Co jeszcze? Co jeszcze mogę dodać? Aha, przede wszystkim nie mówcie absolutnie, że zostaliście strollowani. Nie piszcie tego na czacie, nie informujecie innych graczy, że zostaliście strollowani. Po prostu jeśli wiecie, że jesteście strollowani, skaczecie, uderzacie mieczem. Jeśli napiszecie, że zostaliście strollowani lub w jakiś sposób będziecie informować innych graczy, to nagrodę nie dostaniecie i jakiegoś tymczasowego bana wam zaaplikuję, żebyście na przykład nie przeszkadzali podczas kontynuowania takiego odcinka. No ale po prostu proszę was, byście takiego czegoś nie robili, aby się te bany, no, żeby nie były potrzebne po prostu. Okej, to z mojej strony wszystko. Dajcie znać, co o tym sądzicie, co sądzicie o tym questie, co sądzicie o odcinkach odnośnie graczy i co sądzicie o tym pomyśle na nową serię strollowania. Tak więc ja się z wami żegnam, dzięki serdecznie, do usłyszenia, trzymajcie się, pozdrawiam was cieplutko, cześć!
No! What are you waiting for? Do it! Just do it! Yes, you can! Just do it!